Bym chciał, żeby mając tak dobre relacje, wypowiadając się tak słodko, celowo używam tego słowa o, o prezydencie Trumpie, prezydent Nawrocki załatwiał ważne sprawy dla Polski, na przykład dotyczące odmrożenia, rozwiązania kwestii zamrożonych aktywów rosyjskich, czy
Rozumiem, że pan popiera takie rozwiązanie, które pojawia się wewnątrz Unii Europejskiej, żeby te pieniądze oligarchów rosyjskich zamrożone w krajach zachodnich zostały przeznaczone na pomoc Ukrainie.
trzysta, trzysta miliardów. Oczywiście, no to, to jest, wydaje się, naturalną konsekwencją.
Nawrocki powinien u Trumpa załatwiać ważne sprawy dla Polski, czyli pieniądze dla Ukrainy. Pięknie to podsumowuje podejście nowoczesnej lewicy do polityki. To nie jest już nawet kwestia odmiennych poglądów czy wizji państwa. To jest fundamentalne odwrócenie ról. Polityk nie jest już reprezentantem i sługą narodu, który ma realizować jego wolę. W tej nowej, postępowej wizji to naród staje się masą, którą trzeba wychować, ukształtować i doprowadzić do jedynej słusznej, oświeconej prawdy.